Zawsze myślałem, że Boga można spotkać tylko w jasności, wśród śpiewu, w kościele, w chwili zwycięstwa, kiedy wszystko się układa. A jednak to właśnie w ciemności, w najgłębszym milczeniu mojego życia, usłyszałem Go najgłośniej. Nie przez głos z nieba, nie przez wizję, ale przez wewnętrzne drżenie duszy, które mówiło: nie jesteś sam. Były chwile, kiedy czułem się opuszczony. Ludzie mówili, że Bóg jest zawsze blisko, ale ja go nie czułem. Modliłem się i miałem wrażenie, że moje słowa uderzają o sufit i wracają z powrotem, puste, bez odpowiedzi. A jednak On tam był. W moich łzach, w moim zmęczeniu, w moim milczeniu. Dopiero z czasem zrozumiałem, że ciemność nie jest miejscem, którego Bóg unika. To często miejsce, do którego sam nas prowadzi, żebyśmy przestali słuchać wszystkiego innego i w końcu usłyszeli Jego. On nie zawsze mówi wtedy, gdy tego oczekujemy. On mówi wtedy, gdy jesteśmy gotowi słyszeć. I dziś chcę powiedzieć coś bardzo prostego. Jeśli jesteś w ciemności, jeśli nie czujesz Jego obecności, to nie znaczy, że Go nie ma. To znaczy, że jesteś w miejscu, gdzie Bóg chce mówić ciszej, głębiej, do serca. Nie bój się tej ciemności. To może być święta przestrzeń. To właśnie tam, w ciszy, w samotności, w bólu, Bóg przygotowuje twoje serce, żebyś zobaczył światło inaczej niż kiedykolwiek wcześniej. Bo czasem dopiero w nocy naprawdę zaczynamy widzieć.